Dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym odcinku z Sinsaya. W związku z tym, że ten dział plus size już się rozrósł, weszłam ostatnio i zobaczyłam wiele nowości, plus widziałam bardzo dużo filmików na YouTubie, jak dziewczyny już mierzą te rzeczy, więc stwierdziłam, że zrobię zamówienie. Zrobiłam ogromne zamówienie, więc będą prawdopodobnie dwa albo trzy nawet filmiki z tego Sinsaya. I na pierwszy rzut leci sukienka dziewczyny. I piękna sukienka, piękny kolor, oczywiście niebieski. Wiecie, jak ja uwielbiam czarny i niebieski, to są dwa kolory, które kocham. Sukienka jest przepiękna, rozmiar trzy iks el i z rozmiarem, no niestety przesadziłam, ale powiem Wam szczerze, że w większości zamawiałam trzy iks el ze względu na to, żeby po prostu te rzeczy nie były za małe, bo z tymi X X L-kami jest różnie, ale wydaje mi się, że ta X X L-ka w dziale plus size i tak wypada większa niż w tym normalnym, także najwyżej rozmiary będziemy wymieniać. Natomiast taka sukienka w rozmiarze trzy iks el, no jedyne co widzę, no to pewnie tu w pasie może być za, za duża. Tylko składowo, powiem Wam, że większość rzeczy była super składowo, ale nie wszystko. Nie wszystko. Starałam się patrzeć, ale widzę, że chyba nie we wszystkim mi się to udało. Nie wiem, czy jest sens tak oglądać wszystkie metki, więc prawdopodobnie po prostu będę Wam wrzucać te, te składy gdzieś obok. dziewięćdziesiąt pięć poliester, pięć elastan, także no niestety skład na lato wyklucza sukienkę, ale przymierzyć oczywiście przymierzymy, bo nie każdemu poliester przeszkadza. Mi przeszkadza, ja się mocno pocę, więc jakby nie chcę dodatkowo obciążać się sztucznym materiałem. Wolę bawełny czy wiskozy, ale oczywiście no przepiękna. Plus dziewczyny, byłam jeszcze stacjonarnie w Sinsayu bardzo szybko. Przymierzyłam jedną bluzkę i się zakochałam. Wrzucę Wam tutaj właśnie filmik z tego, jak ją mierzę i numer referencyjny. I zamówiłam już i, i, i <laughs> zamówiłam ją sobie już przez internet, czeka na mnie w salonie. Jeszcze koleżanka pożyczyła mi rabaciku dwadzieścia pięć procent, więc ta bluzka sto procent bawełna wyszła mi czterdzieści pięć złotych, ale wygląda pięknie, dziewczyny. Do tych wiskosowych spodni, które Wam pokazywałam z C N A, z C A, które też słyszałam, że zamawiałyście, widziałam, bo pisałyście w komentarzach, no to ta bluzka niebieska, którą zaraz zobaczycie w przebitce, jest przepiękna, przepiękna, sto procent bawełna, tak jak mówię, rozszerzone rękawy. Jest troszkę krótka, nie da się ukryć, że jest troszkę krótka, ale właśnie włożona delikatnie w te spodnie, a nawet wypuszczona wygląda całkiem ok. Także jeśli macie figurę podobną do mnie, no to zobaczcie sobie na tą bluzeczkę. Yy, czyli tak, sukienka, zaraz mierzymy, lecimy dalej.
Mam trzydzieści osiem, ty masz trzydzieści siedem. Hmm?
O, dziewczyny, i mam tą samą sukienkę w takim ciapkowym, kropeczkowym e, princie, czyli taki, jaki ja lubię. Oczywiście czerń i biel. I tu mamy rozmiar dwa X L, także zamówiłam rozmiar mniejszą, ok, więc będziemy miały porównanie, który rozmiar lepiej leży i sama nie wiem, który kolor mi się bardziej podoba. No ten mega mi pasuje, ale niebieski też mi pasuje, no i nie wiem. Więc tu będzie decyzja dla Was, ale poliester, dziewczyny, pamiętamy. E, no ale zobaczymy. Widzę, że większość tych sukienek jest niestety poliestrowych. Kolejna rzecz to jest taka czarna hiszpanka, również rozmiar trzy X L. Zaraz będziemy widzieć ją na mnie, teraz się ze mną zlewa, bo sama jestem na czarno. E, ale tak, taka sukieneczka, ona jest bardziej midi, zresztą chyba wszystkie, ale to zaraz zobaczymy, jak na metr siedemdziesiąt pięć, tak jak ja mam, e, będą wyglądać te sukienki, jaka to jest długość, czy w dobrym miejscu się odcinają. Kolejna sukienka czarna, ona jest bardziej taka tunikowa i tu już skład na pewno o wiele lepiej, trzy X L rozmiar, już mówimy skład szybciutko. A te metki nie chcą ze mną dzisiaj współpracować. sto procent wiskoza. I to jest bardzo podobna sukienka do tych takich bawełnianych, które ja mierzyłam z H i M-u. E, więc ona może naprawdę fajnie leżeć. Jedyne, o co się boję, to o długość i czy trzy X L, czy dwa X L, żeby też nie, wyglą-, nie wyglądać jak w worku. Dobra. Kolejna rzecz, dziewczyny, trzy X L. Y, taka piękna niebieska tuni-, no, tunika, sukienka koszulowa, y, bo jest dłuższa. Właśnie przeraża mnie ta długość, bo wydaje mi się, że nie będzie korzystnie wyglądać, ale oczywiście to są takie założenia, które niekoniecznie mogą się sprawdzić. Okej. osiemdziesiąt pięć wiskoza, piętnaście poliester, czyli niby jest ok, chociaż ciekawe, po co ten poliester w tym. Kolejna rzecz to legginsy, rozmiar dwa X L i one są, dziewczyny, z takim fajnym pasem, takim, y, dłuższym. Myślę, że mogą fajnie ściągać, e, tylko wydaje mi się, że na mnie mogą być za krótkie, ale przymierzymy, zobaczymy. Mam jeszcze te same legginsy w rozmiarze trzy X L, ale jakby na długość, e, niczym się nie różnią, także zobaczymy. I były dostępne właśnie jakby długie, krótkie i bajkery. No ja zdecydowałam się na długie, ale na długie nie wyglądają. Kolejna rzecz to są spodnie, rozmiar trzy X L, sto procent wiskoza i one są szersze. One nie będą takie ściągające, tak jak te, które zazwyczaj, które mierzyłam z ja, tylko te będą takie szerokie, luźne. Mówiłam od razu, y, koszulę. Koszula w rozmiarze dwa X L i ja mierzyłam już taką czarną, to jest sto procent wiskoza i zamówiłam białą, bo chciałam zobaczyć, czy ona będzie kremowa, czy ona będzie biała.
No i ona jest dla mnie bardziej kremowa niestety. E, także no nie do końca mi się podoba ten, ten krem, e, ale przymierzyć zawsze można. Dobra, lecimy z mierzeniem. Mierzę pierwsze te spodnie takie szersze i powiem wam, że rozmiar jakby jest ok. Mniejszych nie mogłabym mieć, bo tu by mnie opinały. Ale wydaje mi się, że są źle skrojone, bo ja nie mogę ich sobie podnieść do góry, bo dziewczyny, no odznacza mi się miejsce, które nie powinno się odznaczać. Stanę sobie tak luźniej, wyglądają te nóżki, ale tutaj ten obszar nie do końca plus. E, obraca się ta gumka, była obrócona, więc mnie to denerwuje, bo ja nienawidzę, jak się tak w spodniach robi, że ta gumka nagle się robi taka połowę mniejsza. E, niby fajnie tutaj podkreślają, ale no tutaj, no nie, nie, dziewczyny, to nie są spodnie dla mnie, chociaż pierwszy raz yy, szersze nogawki mi się podobają. No i dobra, mierzymy sobie pierwsze tą koszulę, rozmiar dwa iks el, sto procent wiskoza. No dziewczyny, powiem Wam, że jest naprawdę super, jakby jest ok, tylko mi bardziej yy, serce skradła ta czarna yy, i to jest jakby rozmiar mniejszy niż ta czarna i wydaje mi się, że lepiej leży. Niby jest taka oversize'owa, ale nie jest taka przerysowana. I czarną z-, chyba zamówiłam. Chyba zamówiłam w tym drugim zamówieniu czarną i w końcu prawdopodobnie na tą czarną się zdecyduję, bo ona będzie super do pracy. Jeśli chodzi o legginsy, to zniżam Was, nie wiem czy aż tak bardzo. Okej, dziewczyny, jakby legginsy super leżą na przykład do tej koszuli. Długość jednak jest odpowiednia, ale ja mierzę teraz te trzy iks el i nie wiem, czy to kwestia tego, że rozmiar jest na mnie za duży, bo mam luz, ale cały czas mi ten pas leci w dół i ten krok mi się zniża. Nie wiem, czy to kwestia, że tu jest jakby za dużo materiału, nie wiem. No, ale właśnie, przy tak długiej bluzce to i tak widać mi ten krok, gdzie on powinien być dużo wyżej, no a nie jest. No a nie jest, więc... A szkoda, bo te legginsy mają naprawdę mega przyjemny materiał, więc jakby polecam Wam je przymierzyć, ale na moją figurę coś, coś nie gra. Coś nie gra i wydaje mi się, a zaś dwa iks el będę miała za małe. Fajnie wyglądają te legginsy, naprawdę można by było w takim outficie spokojnie wyjść. Mają bardzo ładny kolor, taki głęboki czarny. Dobra, i przechodzimy do sukienek. Czekajcie, bo kołnierzyk. E, powiem Wam tak. <laughs> Dobra, moja mina powiedziała wszystko, ale to nie jest krój sukienki dla mnie, tak mi się wydaje, pomimo że jest prosta, podkreślająca talię, jakby ja nie umiem takich sukienek w ogóle układać. Nie wiem, czy to powinnam wyciągnąć, czy nie. E, właśnie potem pupa tak nie do końca w takiej sukience wygląda. Tu się tak zeźmarszczy. E, sukienka jest mocno pomięta, ale jakby wiadomo, wiskoza ma to do siebie, że się mnie. Kolor mi się podoba, ale sam krój sukienki wydaje mi się, że to nie jest po prostu mój styl. Ale jeśli Wy lubicie chodzić w takich sukienkach, to uważam, że ona jest naprawdę warta zain- zainteresowania. No jest po prostu taka, wiecie, elegancka. E, oczywiście wyprasowana, <laughs> bo taka pomięta to nie do końca. No ma tutaj to rozcięcie mm, po boku. No nie mój styl, nie mój krój, wydaje mi się, ale sama sukienka w sobie myślę, że jest warta zainteresowania. Poza tym, dziewczyny, te rzeczy wychodzą bardzo okazjonalnie cenowo. Naprawdę powiem Wam, że jestem mega, mega zaskoczona. Nie chcę Wam tu teraz mówić cen, bo też nie chcę Wam przekręcić. Poza tym te ceny widzę, że się zmieniają i to nawet w dół, a nie w górę, o dziwo. Pojawiają się nowe ceny i te ceny są inne właśnie zazwyczaj niż mówię Wam na filmikach. No kolor boski, jakby to była koszula w stylu na przykład tej białej, to na pewno bym sobie zostawiła ten kolor, bo mega mi się podoba. Ale, ale takiej sukienki nie zostawiam. Lecimy dalej. Dobra, i jeszcze a propos tamtej sukienki dziewczyny, to też jest fajne to, że ona się cała rozpina, więc tak mi przyszło do głowy, że jakby ją wziąć na wakacje, ubrać sobie strój kąpielowy pod spód, to jest fajna opcja na plażę, bo możecie to po prostu narzucić na siebie, zapiąć, odpiąć, ściągnąć. Jakby jest to bardzo praktyczne na takie rzeczy jak plaża, basen i tak dalej, żeby to po prostu ubrać. Teraz mierzę tą sukienkę. No i właśnie. Wydaje mi się, że długość u mnie, jakby ona w ogóle jest jakaś taka, nie wiem, te boki ma dłuższe, ale jak, jakoś nieregularnie, czy w tą, czy w tamtą, dziwnie. No, brakuje jej u mnie z przodu centymetra, żeby była, o, właśnie potąd. To by była taka długość idealna, żeby zakryć te kolana. No teraz wydaje mi się, że to nie jest odpowiednia sukienka dla mnie. Jest to taki worek. Mm.
I nawet jak ja sobie zrzucę, no tutaj jakby dekolt ok, ale tu te wycięcia tak nie do końca. Przymierzę ją sobie z paskiem. Sukienka z paskiem powoduje to, że ona z automatu robi się krótsza, więc jakby no nie o to chodzi. No nie, no nie, no ta sukienka tak nie może wyglądać. Nie może być z paskiem, bo robi się bardzo krótka. Jakby wygląda lepiej, ale nie na długość. Tutaj się robi fajna taka e, klepsydra, ale długość robi się dramatyczna dla moich nóg. No i mamy hiszpankę, dziewczyny, trzy iks el. I powiem Wam, że jest boska, boska. Mamy hiszpankę, podkreślenie w talii, idealne miejsce podkreślenia talii y, pod biustem. Biust wygląda super, talia wygląda super. Potem się rozchodzi, więc jakby teraz to jest mocno zależne od figury. Wydaje mi się, że mnie nie poszerza. Wydaje mi się, że mnie nie poszerza. Czarny, mój ulubiony kolor. E, piękna, ale poliester. No, nie da się ukryć, że jest to poliester. E, wszystko wygląda super, nawet tył. Ja mam stanik, tylko mam spuszczone ramiona, ale nic nie widać. No, powiem Wam, że na osobę plus size ta sukienka jest przeboska. Ona kosztowała, wydaje mi się, że stówę, więc jak za... E, mogłaby się sprawdzić na wieczory letnie. Na letnie wieczory, żeby ją sobie ubrać, tu zarzucić sobie jakąś kurtkę jeansową, czy nawet marynarkę i spokojnie można w takiej wyjść. Podoba mi się. Dajcie znać, co myślicie, dziewczyny. Ale wydaje mi się, że tu w ogóle wszystko gra. Jakby te proporcje są dobrze zachowane. Lecimy dalej. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> O co chodzi? Szkoda, że to jest poliester. Dziewczyny, ubolewam nad tym. Kolor jest przepiękny. Wygląda mniej jak księżniczka. Długość spoko, no to już jest sukienka maxi. Bardzo dobrze skrojony dekolt. Spoko gumka. Spokojnie mogłaby być e, jakby mniejsza, ale zobaczymy sobie na tej czarnej kropkowanej, jak wypada mniejsza. Fajnie leży, mocno wakacyjnie. E, fajnie te... Fajnie, fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. Dobrze wyglądają te motylkowe ramiona, dziewczyny, bo przykrywają właśnie te większe ręce. No, dajcie znać, co myślicie. Dekolt wygląda po prostu bosko. Te, te rękawy wyglądają bardzo dobrze do większych rąk.
Spoko talia. Mogłaby być oczywiście, chociaż ona nie jest jakby za duża. Ona nie jest jakby za duża. Jest taka luźniejsza. No dobra, i mamy teraz tą czarną w kropki. I szczerze chyba bardziej podobał mi się tamten kolor, ale y, bardziej podoba mi się ten rozmiar. Uważam, że bardziej mnie tak spina i wyglądam y, troszkę zgrabniej. A w kropki by mi się bardziej podobała, gdyby te kropki były regularne, a to jest tak naciapkane, więc nie do końca. Więc bardziej jeśli chodzi o kolor, podobała mi się ta. No, tak mi się wydaje, że ta niebieska troszkę lepiej, ale rozmiarowo dwa iks el lepiej. Dobra. I to by było na tyle, dziewczyny. Więc jestem ciekawa Waszej opinii na temat tych rzeczy. Oczywiście będzie jeszcze jeden haul albo dwa, zobaczymy, czy coś jeszcze domówię. Ale ja jestem bardzo miło zaskoczona. Po pierwsze składy. No nie wszystkiego, nie wszystkiego. Starałam się nie zamawiać poliestrów, ale no jak zobaczyłam kropki i niebieską sukienkę, to nie mogłam się powstrzymać. Mm, także jakby kroj jest super. Część rzeczy, do, do, ja nie mogę trafić z tymi spodniami, ale podejrzewam, że być może to jest bardziej wina mojej figury niż tego, jak oni szyją, niż tego, jak to jest skonstruowane. Po prostu nie jest to na moją sylwetkę, stąd też te spodnie mi nie pasują, ale koszule, sukienki uważam, że jest to strzał w dziesiątkę. Dajcie znać, co myślicie, co Wam się najbardziej podobało. Mi ciężko wybrać swojego ulubieńca. Bardzo żałuję, że ta bawełniana sukienka no nie do końca mi pasuje, bo pewnie bym ją sobie zostawiła, ale no zobaczymy, bo na pewno mm, widzę, że ten dział się cały czas rozrasta. Mam nadzieję, że szybko pojawią się jeszcze jakieś nowości, żebyśmy sobie mogły razem przymierzyć. Także dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.